Cześć, nazywam się Daria Śliż i razem z zespołem The Mad Ad pomagamy naszym klientom odnaleźć się w świecie marketingu. Zmienia się rynek, zmienia się klient, zmienia się gospodarka, a nasi klienci często nie wiedzą, w którą stronę iść. Dlatego doradzamy, na co zwrócić uwagę i jak zbudować marketing, który będzie wspierał Twoją firmę i Twoją sprzedaż. Czym w ogóle jest proces decyzyjny? To proces mogący trwać nawet ułamki sekundy, który poprzedza każde nasze działanie. Proces jest uruchamiany w momencie, kiedy występuje sytuacja problemowa. Operacje myślowe w uporządkowanej kolejności na podstawie naszych doświadczeń, emocji i dostępnych informacji pomagają nam dokonać optymalnego wyboru. Jak przebiega proces decyzyjny? W każdym procesie decyzyjnym bierze udział decydent, czyli osoba upoważniona do podjęcia decyzji, jednocześnie osoba, która za taką decyzję bierze odpowiedzialność. Czyli zawsze taka osoba, decydent, będzie naszą personą i do niego, do niej będziemy kierować nasze działania marketingowe. W momencie, kiedy decydent napotyka problem, ma co najmniej dwa wyjścia do wyboru. Jednym wyjściem może być niezrobienie niczego, ale jest to też forma decyzji. Czyli jeśli pracownik mówi nam, że nie mógł nic zrobić, to wiemy już, że niezrobienie niczego to też decyzja. Jest wiele różnych teorii dotyczących etapów podjęcia decyzji. Najprościej etapy te można opisać jako identyfikacja i analiza problemu, czyli w sprzedaży może być to moment, w którym klient uświadamia sobie, że ma potrzebę. Identyfikacja dostępnych opcji i rozwiązań, czyli szukamy, wybranie rozwiązania problemu i podjęcie decyzji, czyli decyzja o zakupie konkretnego produktu lub usługi. Na końcu jest wprowadzenie decyzji w życie, czyli w sprzedaży może być to finalizacja transakcji. U nas kobiet można tutaj dodać kolejny etap, zmiana zdania, ale oczywiście żartuję. Czyli mamy identyfikację i analizę problemu, identyfikację dostępnych opcji i rozwiązań, wybranie rozwiązania problemu, podjęcie decyzji, wprowadzenie decyzji w życie. Żebyśmy mogli podjąć słuszną decyzję, kluczowe jest poprawne zdefiniowanie i określenie problemu. Czyli jeśli ja, jako kierownik projektu, niewłaściwie określę problem, na przykład, czy klient ma potrzebę wsparcia, bo czuje się niepewnie w danej sytuacji, czy klient jest wyrachowany i świadomie próbuje wykorzystać ile się da z mojego zespołu projektowego. Wtedy w zależności od określenia problemu takie będą podjęte dalsze kroki. Warto na tym etapie, czyli na etapie analizy, wyłączyć nasze chciałabym, żeby tak było i starać się jednak na chłodno, krytycznie podejść do sytuacji.
Brak kompletu informacji, błędna analiza, błędna ocena mogą prowadzić do błędnego osądu. Wtedy wszystkie dalsze działania opierają się tak naprawdę na niewłaściwym fundamencie. Jeżeli do tego dojdzie bagatelizowanie możliwych skutków, a zawsze tak jest, że zakładamy ten pozytywny scenariusz, to wtedy wiemy. Szczerze powiem Wam też, że tutaj jest duża przewaga przy wykonywaniu strategii marketingowej czy biznesowej przez firmę zewnętrzną. Sama moją strategię robiłam na zewnątrz, żeby zyskać jednak trochę zewnętrznej perspektywy i krytycznego spojrzenia na moją firmę. Nigdy, przenigdy sam nie podejdziesz tak krytycznie do firmy i do Twoich decyzji, jak firma z zewnątrz. No bo przecież nie miałeś budżetu na opracowanie lejka sprzedażowego. Nie było możliwości dogadać się z handlowcem. Ten drugi handlowiec to w ogóle jest niereformowalny, a pozostała część to już wina specyfiki rynku. Nie, nie, jeszcze raz nie. Skończ z wymówkami, zanim wymówki skończą z Twoim biznesem. Jak określenie problemu i jak jego analiza przez Twojego klienta może Ci pomóc w sprzedaży? A na przykład możesz klientowi pokazać to wszystko, o czym mówiłam wyżej. Czyli sprzedajemy systemy ERP. Możesz klientowi pokazać, jak zbadać, czy jego problem wynika z zastosowania przestarzałego systemu. Jeżeli ciągle masz niezgodności w stanie magazynowym, specjalista do spraw zakupów musi na bieżąco analizować te stany magazynowe, musi robić to razem z kierownikiem produkcji, to znaczy, że system może wymagać zmiany. Nasz system ERP robi to i to i to, dzięki czemu jednym kliknięciem porównujesz stany magazynowe, a Twój pracownik może zaoszczędzony czas poświęcić na negocjacje cen. Czyli możesz pokazać klientowi, jak właściwie zdiagnozować problem. Możesz pokazać mu ryzyka, jakie wiążą się z niewłaściwą decyzją. Tutaj to jest trochę działanie przez wzbudzanie strachu. Ja takich działań nie popieram, ale tak naprawdę czasami nic innego nie pomaga. Identyfikacja dostępnych opcji, czyli wymyślanie rozwiązań danego problemu. Jest to zadanie trudne i do tego niezbędne jest dla Ciebie prawidłowe zdefiniowanie problemu, czyli krok wyżej. Podstawa tworzenia pomysłów na rozwiązania często wymaga rzetelnych informacji, otwartości na różne rozwiązania i intuicji. Podsuwając klientowi rozwiązania problemu z wykorzystaniem Twojego produktu, zdobywasz tak naprawdę kolejne punkty do sprzedaży. Ale podsuwanie pomysłów rozwiązań to nie wszystko. Twój klient podczas szukania rozwiązania problemu może kierować się dwoma strategiami. Klient przy szukaniu odpowiednich rozwiązań może posługiwać się heurystykami. Heurystyka to określona reguła praktycznego postępowania oparta na doświadczeniu, zestawie uproszczonych strategii, pomagających nam szybciej podjąć decyzję.
W wielkim skrócie, posługując się heurystykami, możemy podejmować decyzje szybciej, bazując na naszej intuicji i wyuczonych zachowaniach. Jeżeli chcesz się o heurystykach dowiedzieć więcej, to Daniel Kahneman w Pułapkach Myślenia o nich pisał. Alternatywą podejmowania decyzji bazującej na heurystykach jest podejmowanie decyzji bazując na algorytmach, które wymagają znalezienia ogromnej ilości informacji, czasu na zestawienie tych informacji, koncentracji uwagi na tym zadaniu, no i zdolności do właściwego zestawienia tych informacji. Dlaczego tutaj o tym mówię? Bo w zależności od tego, w jaki sposób Twój klient podejmuje decyzję, tak planujesz dla niego ścieżkę zakupową i argumenty. Jeżeli masz klienta, który kupuje krem do rąk, to raczej nie będzie on posługiwał się algorytmami i szukał przez miesiąc informacji, porównywarek kremów do rąk czy słowników każdego składnika kremu. Trzeba więc mu dopasować informacje dopasowane do heurystyk. Decyzje zakupowe na podstawie heurystyk Twój klient będzie najczęściej podejmował w przypadku zakupów towarów pierwszej potrzeby, jeżeli oczywiście nie są to towary luksusowe. Przy decyzjach, które dotyczą zakupu produktów lub usług, z których już wcześniej korzystaliśmy, o ile ta decyzja też nie wiąże się z większym ryzykiem. Heurystyki będziemy również wykorzystywać wtedy, kiedy kupujemy z przyzwyczajenia i kiedy kupujemy spontanicznie. Przy zakupach spontanicznych bardzo często akurat decyduje właśnie reklama, rabat, promocja czy odpowiednia lokalizacja produktu. Na przykład słodycze przy kasach w sklepach. Co jeżeli klient posługuje się metodą algorytmów? Wtedy warto, żebyś dostarczył mu wszystkie niezbędne informacje dla niego do podjęcia decyzji. Jeżeli nie podasz mu tych informacji ty, to klient i tak będzie ich szukał, ale już nie u ciebie, tylko u twojej konkurencji. Metoda algorytmów najczęściej jest wykorzystywana przy decyzjach rozważnych, w przypadku zakupu dóbr luksusowych, rzeczy technicznie skomplikowanych, towarów lub usług, których zakup wiąże się z wysokim ryzykiem. W zależności więc do której kategorii należy Twój produkt lub usługa, tak będą podejmowane decyzje przez Twojego klienta. Klient ma już różne rozwiązania. Teraz czas na wartościowanie dostępnych opcji i wybór. Na podstawie wcześniej przyjętych kryteriów podejmujemy decyzję. Co decyduje? Czy produkt lub usługa spełnia nasze kryteria w stopniu minimum? Wygrywa ta oferta, która spełni te kryteria w stopniu wyższym niż zakładane minimum. Każde kryterium ma też odpowiednią wagę. Dlatego Twoim zadaniem na każdym etapie procesu decyzyjnego jest nie tylko pokazanie, że Twój produkt lub usługa spełnia oczekiwania lub daje korzyści. Trzeba pokazać, że Twój produkt znacząco przewyższa ofertę konkurencji w kwestiach kryteriów i tych, które są najważniejsze. Różne kryteria mają różną wagę. Często słyszę, że cena jest najważniejsza. Nie, właśnie nie. I chciałam Wam to pokazać w tym momencie. Załóżmy, że klient szuka mieszkania.
Chcę mieszkanie bezczynszowe z ogródkiem, blisko centrum, w odpowiedniej cenie, z miejscem parkingowym, a żeby jeszcze blisko było przedszkole. Każde z tych kryteriów będzie miało inną wagę. Twoim zadaniem jest wiedzieć, jakie kryteria są dostępne u różnych klientów i jaką wagę ma każdy z tych kryteriów. Czyli na przykład, jeżeli blisko centrum znajdziesz mieszkanie w odpowiedniej cenie, a drugie mieszkanie będzie dalej od centrum, ale z ogródkiem i bez czynszu, to tutaj w zależności od tego, co będzie ważniejsze, tą ofertę wybierze klient. Jeżeli najważniejszy jest ogródek, to wtedy już ta odległość od centrum nie będzie tak przeszkadzała. Jeżeli ważny jest argument ceny, to oszczędności w długiej perspektywie też klienta mogą nie przekonać. Skąd poza obserwacjami możesz wziąć informacje o argumentach i ich ważności? Na pewno z badań, z umiejętnie przeprowadzonych warsztatów z klientem, no i z rozmów, ze słuchania. Proces decyzyjny kończy się dopiero w momencie wdrożenia decyzji w życie. No bo klient może być zdecydowany na zakup mieszkania u Ciebie, ale może okazać się, że w domu rządzi żona i ona podjęła już całkiem inną decyzję. No i negocjacje na nic ze względu na błąd popełniony na samym początku. Źle określiłeś decydenta, czyli personę. Ważny dla nas będzie też czas trwania procesu decyzyjnego, zwłaszcza przy planowaniu kampanii. Na długość takiego procesu będzie wpływał charakter decyzji i jej waga, czy kupujemy żelazko, bo obecne nam się popsuło, czy mieszkanie pod wynajem. Żelazko i wizja jutrzejszego spotkania w pomiętej koszuli może nas zmotywować do szybszego podjęcia decyzji. Wtedy nie mamy tyle czasu, żeby klienta prowadzić przez lejek sprzedażowy. Musimy zrobić to szybko. Decydują też cechy osobowościowe, bo inaczej będzie podejmował decyzję urodzony analityk, a inaczej osoba spontanicznie podejmująca decyzję. Znaczenie produktu lub usługi dla osoby podejmującej decyzję. Jeżeli będę kupowała wino na prezent na parapetówę, na którą po prostu muszę iść, a wino dla najlepszej przyjaciółki, okazuje się wtedy, że są to dwie całkiem inne butelki wina i jedna jest po prostu dużo bardziej ważniejsza. Decydują też okoliczności zakupu, bo inaczej będę kupować laptopa, jeżeli widzę, że z moim się coś powoli zaczyna psuć i w niedalekiej przyszłości będę musiała go wymienić, a inaczej będę kupować laptopa i inaczej będę podejmować tą decyzję, jeżeli mój laptop już dzisiaj się zepsuł i potrzebuję jutro komputer, żeby móc pracować. Na długość procesu decyzyjnego będzie też wpływał budżet, jakim dysponuję. Inaczej będę kupowała mieszkanie za moje ostatnie 300 tysięcy, a inaczej, jeżeli właśnie wygrałam milion w totka. I ostatnie, na tempo będzie jeszcze wpływało indywidualne podejście do danej kategorii produktów lub usług. Bo inaczej będę kupowała system ERP, na którym się w ogóle nie znam, ale wiem, że muszę go kupić. Wtedy prawdopodobnie będę szukała gotowych opinii innych osób, a inaczej podejdę do nowego ERP, jeżeli od zawsze marzyłam, żeby mieć taki w firmie i właśnie dostałam na niego dofinansowanie.
Słowem zakończenia. Każdy etap decyzji jest równie ważny, kiedy diagnozujemy problem i kiedy nasz klient zdaje sobie sprawę z potrzeby, jaką ma. Ważne, jakie informacje i ile ich zbieramy przed podjęciem decyzji oraz w jaki sposób je ze sobą zestawiamy. Ważne powinny być dla Ciebie kryteria wyboru i ich waga, żeby odpowiednio ustawiać argumenty w komunikacji. Ważna jest też finalizacja transakcji, żeby nie okazało się, że Twój klient na tym etapie, kiedy wykonałeś już tyle starań, napotkał problem nie do pokonania. Na tym dzisiaj kończymy. Jeżeli masz pytania, masz z czymś problem, pisz w komentarzu lub na moim LinkedInie. Razem z zespołem chętnie się tym zajmiemy. Jeżeli Ci się podobało, zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek i słuchaj dalej. Dzięki i do usłyszenia.